W tej grze zaprojektujemy własne manuskrypty. Twórcy polskiego Inqulimati szykują ciekawą produkcję. Skryptorium, pokaż mnie to.
Hey, you.
Czy chcesz do... Ej, nie mów, będziesz własne manuskrypty tworzył, patrz. Tylko że to nie będzie raczej gra, tylko to będzie taki interaktywny, nie wiem, to będzie program, w którym będziesz się mógł bawić, chyba że będzie jakiś cel, że na przykład faktycznie gra będzie ci kazała coś stworzyć. Ale to w ogóle mega fajnie wygląda, nie? Finished. A, będą jakieś punkty, tak? Reakcje, coś tam się dzieje, okej, dobra. Czyli nie, czyli to będzie gra. Ale raczej to będzie gra taka spokojna, dla chillery. Taka właśnie, o. Robisz swoje własne manuskrypty. W sensie, tu chyba będzie chodziło o to, że będzie w manuskrypcie coś napisane, a ty będziesz musiał do tego stworzyć ilustrację. Script, Master of Manuscript, moi drodzy, w przyszłym roku. Jeszcze przeczytajmy tutaj, moi drodzy, co tutaj jest, co tutaj się dzieje. Jeśli chodzi o rozgrywkę, produkcja pozwoli graczom zaprojektować manuskrypty zamawiane przez znakomitych klientów. Na stronach średniowiecznych ksiąg będziemy mogli stworzyć różnorodne ilustracje, wielkie bitwy, malownicze sceny pokoju lub bardziej dziwaczne projekty na zlecenie. Skryptorium Master of Manuscripts zaoferuje także możliwość odblokowania nowych elementów dekoracji czy rozwoju warsztatu. Kieruj swoją pracownią manuskryptów, otrzymuj zamówienia na ilustrowane średniowieczne książki, komponuj dekoracje według własnego uznania. Wysyłaj do klientów, aby otrzymać zapłatę i odblokuj nowe zlecenia, dekoracje i przedmioty. Witaj w swoim własnym średniowiecznym skryptorium. Gra zapewni ponad 1000 unikalnych elementów do odblokowania i wykorzystania na stronach średniowiecznych ksiąg. Nie zabraknie super szczegółowej piaskownicy manuskryptów, gdzie będziemy mogli oddać się kreatywnej zabawie. Przy okazji warto dodać, że zgodnie z przekazanymi na platformie X informacjami powstaje przy współfinansowaniu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. O, pieniądz będzie. Przypomnijmy zatem raz jeszcze, że Skryptorium Master of Manuscript zadebiutuje w 2025 roku na komputerach osobistych. Dokładna data premiery nie została jeszcze ogłoszona. No i proszę bardzo. Taka ciekawostka, moi drodzy. No.
A wy co? Zrobicie swoje ilustracje? Już widzę te popieprzone pomysły i różne memiczne manuskrypty, że starego pijanego kładą, jakiegoś polowanie na niedźwiedzia i tak dalej. Fajne to może być. No, to nie jest o warzeniu eliksirów to samo, wiesz?